Runie, nie runie, zobaczymy.
Ja tak powiedziałam.
Tak wygląda stołek bliska zniszczony. Tak. No. Ej, śmiało, kurwa, jeszcze malutkie. Jakby gołąb tak dziubnął. No, kuźwa.
Ale ja
No kurde, runie w końcu to czy nie runie? No co, no to?
No nie, no nie tylko to nie na woda.
No ja już chciałem to sfilmować, żeby zobaczyć, czy to będzie i jak to będzie wyglądało.
Jak mamy to to.
No!
A przecież płatne dwa.
Ale nie chcę. No jeszcze raz bliska. Kurde, no jak to się trzyma, ale się trzyma.
Wie pan, jak ja mało ważę, jak to?
No jak ptaszyna zupełnie. Gołąbek by usiadł.